No i dobra, i trzecie pytanie. Znaczy ta uwaga jeszcze, że ja ze świętej pamięci Atlasem zamienialiśmy się Oscarami, on był zawsze trzeci. Czy mógłbyś się odnieść? No ja, ja muszę powiedzieć, że nawet fajnie, że byłem trzeci, bo, bo to znaczy, że byłem typowany, typowany w tych, bo to jeszcze piłkarze kiedyś typowali do tych Oscarów. Natomiast powiem tylko tyle, że to jest, będzie przykre, ale te Oscary to były sterowane tak jak wszystko. I kiedyś, kiedyś była kapitalna historia z Piotr Dziurowicz, który pierwszy taką aferę rozpętał w Polsce, to powiedział, że powiedział, że najbardziej to go dziwił sędzia Marczyk, bo jest Piły, ponieważ sędzia Marczyk to nie chciał pieniędzy za mecz, tylko żeby dostał, żeby mu drużyna G K S Katowice dała wszystkie głosy w Oscarach, bo on chce zdobyć Oscara. No zresztą go chyba zdobył. No więc ja muszę powiedzieć tak, że z dziennikarzami to mniej więcej było podobnie. Zresztą o czym my mówimy w ogóle, jeśli chodzi o nagrody dziennikarskie, nigdy nie zostałem żadnej, a i tak przecież wiadomo, że jestem najlepszy. I o czym to w ogóle to takie jakieś głupie gadanie, bo ja mogę być dziennikarzem i internetowym, i telewizyjnym, i prasowym, każdym, każdym, każdym. Natomiast niektórzy nie mogą być żadnym. Dobra, ale to nie jest uwaga do Godlesia, bo Godleś, jak to kiedyś ładnie mieliśmy takie powiedzenie, że to jest facet, który zamienia słowa na złotówki. No, zamienia słowa na złotówki. A jego kolega z piłki nożnej zawsze mówi tak, ale nie powiem który, bo by go Godleś zwolnił, że Godleś tak zaplanuje, napisze i wyceni. No tak, no idealny, idealny układ. Ale pozdrawiam oczywiście i ten. Muszę, nawet kiedyś mu mieszkanie wynajmowałem, płacił solidnie i ten. I nie, nie tego. Du, du. Teresa Polańska. Zbliża się sto lat, sto lat i było już u ciebie sto razy o twoim wersusie z Grosikiem, ale tylko raz o tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim i braciach Pisz, w nawiasie kurduplach w sumie, w nawiasie Legii, Lublinie i dziewięćdziesiąt trzy popularniejszym jednakowoż. A przecież ta legenda urbana to piękna i pouczająca to historia, taka życiowa. Śmiało, pisz na Berdyczów. Pisz na Berdyczów dużymi literami, pisz na Berdyczów. No przecież ja ten... O dziewięćdziesiątym drugim to ja ten, to ja kiedyś opowiadałem, że bracia Pisz utrzymali Legię w Ekstraklasie, mianowicie Leszek po wypadnięciu z autobusu został wyrzucony z klubu i poszedł do Motoru Lublin i tak się złożyło, że Legia w przedostatniej chyba kolejce albo w ostatniej broniła się przed spadkiem, co się zdarzyło pierwszy raz po drugiej wojnie, w ogóle obrona przed spadkiem, spadek nie zdarzył się nigdy jeszcze. I, Tak jak i wojna kolejna. No i, i, no i dzięki temu, że tamten Pisz grał w, w motorze, a ten drugi Pisz nieszczęśnie teraz zginął z, z żoną zresztą, straszne, nie będę mówił nawet, to, to, to po prostu Legia wygrała tam trzy zero i się utrzymała. No, no mówiąc szczerze, to tak samo jak ta wygrana sześć zero z Wisłą w Krakowie. Absolutnie też opisywałem wiele razy, że moim zdaniem było to dęte, natomiast gdyby, gdyby tak piłkarze nie zrobili, to by wszyscy pytali, no nie, no co za idioci, dali się tak na ostatniej prostej machnąć L K S-owi. No tak, tak to jest niestety w życiu. Natomiast co ciekawe, ten Legia wygrała sześć zero w Krakowie i zaraz była afera i całą Polskę i zelektryzowało i odebrali Legii mistrzostwo i tak dalej, i tak dalej. A dwa dni temu, dwa, trzy dni temu mistrzostwo zdobyło Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain zdobyło mistrzostwo, zwyciężając w wyjazdowym meczu z Troyes dziewięć do zera. No, ja nie wiem, i Zlatan strzelił cztery gole. No więc naprawdę to jest, to wszystko jest tak relatywne, takie dziwne, zabawne, że głowa, głowa mała. Jakoś nikt tego nie chce. No dobra. W każdym razie y, będę na pewno pisał nie na Berdyczów, tylko do Weszło. Ja chyba, że mnie tam podziękują, bo to mówiąc szczerze, ten, zawsze tak jak gdzieś coś mi dobrze idzie, to za, zawsze się musi zepsuć. No, to jest już taka, takie prawo czego, to jest prawo, no jest jakieś prawo czegoś tam, że jak coś się ma zepsuć, to się na pewno zepsuje. Dobra. A jak chcesz nam dog... A, poczekaj. A jak chcesz nam dogryźć, to pamiętaj, że w, w, tym, w gwiazdeczkach ziemniak nam nie ubliża. P S. Marek, Marek, who the fuck is Marek? No więc ten, <laughs> więc powiem tak, powiem tak, że mówiąc szczerze, ja nawet nie wiem, dlaczego ziemniak wam nie ubliża, bo, bo na przykład ten kibice Lecha nazywają się Pyrlandią i, i Pyra jest ich takim ulubionym określeniem. Ja muszę powiedzieć, że wprawdzie w Poznaniu wolę bardziej jeść gzika i ten gzik to taki twarożek jest ze szczypiorkiem i z rzodkieweczką, przepyszny i ze świeżą bułeczką. Poznańskie mają też takie bardzo fajne. To ten, to bardziej to lubię jeść i o, i rewelacyjne kluski na parze z, z wołowinka w sosie własnym, nie? A ziemniaki to mogę sobie jeść w, w Warszawie. Tu jest ty, tyle tu kartofli przyjeżdża z całej Polski, naprawdę, że to w ogóle to masakra. Dobrze, że Marek jest z Warszawy, Karol jest z Warszawy, ja jestem z Warszawy, Stanek jest z Warszawy. Naprawdę, mamy tu jeszcze grupę warszawską, która się utrzyma, nie? Utrzymamy się jeszcze w Ekstraklasie, co? No, no dokładnie, dokładnie.
I ten, co jeszcze chciałem powiedzieć? Robert Zaleski. <clears throat> Pablo, jakie masz zdanie o Stonodze? No więc muszę tylko <laughs> powiedzieć, że Stono, Stonoga to mi się kojarzy z takim gościem, który różne dokumenty podrzuca. Ja nie lubię generalnie dziennikarzy śledczych, bo nie wierzę w znajdowanie na ulicy różnego rodzaju dokumentów, plików. Zazwyczaj są to tak zwani agenci wpływu, czyli agent wpływu to ktoś taki, co, który rzuca coś na rynek, żeby zrobić trochę fermentu i oczywiście wiadomo, że sam tego nie wymyślił, tylko ktoś mu to podsunął. Tak myślę, to, to jest moja opinia, natomiast, natomiast Stonoga, to pamiętam pierwszy raz jak usłyszałem o takim stworzeniu jak Stonoga, to był to dowcip o radzieckim naukowcu, teraz są modne w radiu o odkryciach amerykańskich naukowców, ale kiedyś były o te, o rosyjskich, radzieckich naukowcach, radzieckich, bo był Związek Radziecki. No więc był taki dowcip, że ten bada naukowiec stonogę i tak wyrywa jedną nogę i mówi stonoga i di. No stonoga idzie, ma jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć, idzie, nie? Potem wyrywa następną stonoga i di, no stonoga idzie, stonoga i di, potem wyrywa takie jedną po drugiej, nie? No i w którymś momencie wniosek. Po wyrwaniu setnej nogi stonoga utraciła słuch. No nie wiem, czy to zrozumiałe. Mnie to zawsze nieodmiennie śmieszy od pięćdziesięciu lat. I jeszcze coś o odkryciach tych radzieckich naukowców. Jeszcze lepszy był, kto wynalazł radio. Ruski. U Niemca na strychu. No, dobra. Dzięki, pobombardowaliśmy się troszeczkę, natomiast pamiętajcie to, że pan Paweł nie dostał żadnych nagród, to pamiętajcie też, że Zbigniew Herbert nie dostał nigdy Nagrody Nobla. A Marek Hłasko nie dość, że nie dostał żadnej nagrody literackiej, to jeszcze z Polski został wykopany na, na glanach, zabrano mu paszport, podobnie Leopold Tyrmand. Więc naprawdę, wydaje mi się, że brak nagrody to jest właśnie największa nagroda. Czyli ja po prostu się nie babrałem w żadnym gównie.